Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o nvidia Image Scaling, czyli skalowaniu obrazu w nVidia. Film ten skierowany jest do osób, które mają słabe karty graficzne i mają problemy z F P S-ami. Jednak zaraz powiem Wam, o co chodzi. Na samym początku wejdźmy sobie na stronę skullmedia kropka p l, ponieważ chcę pokazać Wam, skąd pomysł na ten film. Film wziął się, że najwyżej oceniliście propozycję właśnie optymalizacji N I S, a post ten dodał Maciuś dwa zero siedem siedem J P G. Tak więc pozdrawiam Cię, Maciek, i przechodzimy do odcinka. Dla kogo tak właściwie jest nvidia Image Scaling? nvidia Image Scaling jest skierowana do osób, które mają słabe karty graficzne i chcą na przykład zwiększyć sobie trochę jakość obrazu, bądź po prostu chcą mieć możliwość grania w gry, w których, i uwaga, to jest bardzo ważne, bo nikt o tym nie mówi, w statystykach M S I Afterburner, Riva Tuner dokładniej, będziecie mieli sto procent użycia G P U, a mniej użycia C P U. Wtedy macie tak zwany bottleneck przez kartę graficzną. I jeżeli macie taki efekt, bądź też po prostu karta graficzna was ogranicza, dopiero wtedy Image Scaling ma sens. W innym wypadku wyniki będą niejednoznaczne i też może być tak, że Image Scaling wręcz zmniejszy wam F P S-y. Także w pierwszym przypadku pobierać sobie jakiś tester. Ja będę pokazywał to na zasadzie M S I Afterburner. Czyli instalujemy sobie M S I Afterburner, po czym go uruchamiamy. Wraz z instalacją M S I Afterburner powinniście zainstalować Riva Tuner. I wtedy taka ikonka pojawi wam się w prawym dolnym rogu. Klikamy na to i mamy Riva Tuner. W tym momencie wystarczy, że wejdziemy sobie w ustawienia tutaj w M S I Afterburner. Tutaj żadnych parametrów zmieniać nie musicie. Oczywiście, jeżeli chcecie podkręcić kartę graficzną, to możecie to zrobić. Film oczywiście o podkręceniu karty graficznej jest również na moim kanale. Klikacie sobie tutaj w opcję, klikacie w monitoring i teraz wybieracie kilka ważnych rzeczy. Przede wszystkim weźcie sobie, zaznaczcie temperaturę, czy karta graficzna wam się grzeje, bo N I S może również odciążyć wam kartę graficzną, przez co będzie się mniej grzała. Użycie G P U, klikamy pokaż w O S D, teraz szukamy C P U usage, pokaż w O S D i możemy sobie też na przykład, nie wiem, pamięci RAM, czy też frame time, czy też klatki na sekundę. Ja mam, jak widzicie, klatki na sekundę. No i RAM usage również sobie odpalamy, bo może być również tak, że na przykład RAM was blokuje. Na samej górze macie również takie coś jak temp limit, power limit, voltage limit, no load limit. Te wszystkie limity również możecie sobie włączyć i sprawdzić po prostu, czy jakiś z tych limitów wam się pokazuje. Jest to po prostu takie debug, takie sprawdzanie, czy coś wam faktycznie przeszkadza w tej grze, że macie tak mało F P S-ów. Jeżeli dodaliście sobie wszystko do O S D, co chcieliście, klikacie zastosuj. Teraz w Riva Tunerze ustawiać sobie Application Detection High, bądź też dodajecie bezpośrednio gierkę, ewentualnie medium, ale na medium może być tak, że po prostu wam gierki nie przechwyci, więc tutaj wybieracie po prostu wartość taką, żeby wam się w lewym górnym rogu pokazały statystyki. Ja ustawiam sobie high i teraz sobie to minimalizujemy, M S I Afterburner również i odpalamy jakąś grę. Ja odpalę sobie Cyberpunka. Jak możecie zauważyć, na ten moment karta graficzna ma dziewięćdziesiąt pięć procent użycia, procesor ma czterdzieści dwa procent użycia, czyli wygląda na to, że faktycznie karta graficzna mnie ogranicza, jeżeli chodzi o F P S w Cyberpunku. Ustawmy sobie wszystko na ultra, aby podbić jeszcze bardziej ten problem. Ustawienia ultra dwieście watów ciągnie karta graficzna, dziewięćdziesiąt siedem procent mocy, procesor czterdzieści procent mocy, czyli jest to niechciany efekt. I już wam mówię, o co chodzi. Jeżeli macie użycie G P U na takim poziomie, że dochodzi do stu procent, to prawdopodobnie karta graficzna was ogranicza. Cyberpunk, Cyberpunk jest to gra, która faktycznie mocno ciśnie po karcie graficznej i można by osiągnąć w tej grze więcej F P S-ów. Jak widzieliście, na maksymalnych ustawieniach F P S-ów było około sześćdziesiąt, na moich ustawieniach takich pośrednich było tych F P S-ów około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. I jak teraz sprawić, aby to G P U usage było mniejsze, bądź też aby C P U usage trochę podbić? Padło wiele pytań, ale to wiele. Jak obniżyć użycie C P U? Jak obniżyć użycie G P U? Ale po co? Raczej starajcie się doprowadzić do tego, aby użycie dwóch komponentów było na równym poziomie, bądź też aby to użycie było dwóch komponentów, jak i pamięci operacyjnej, na praktycznie maksymalnym poziomie, po to, aby mieć jak najwięcej F P S-ów. Chyba że komponent wam się grzeje. Wtedy możecie go sobie ograniczyć undervoltingiem, nie jakimiś ustawieniami. Ale przejdźmy do nvidia Image Scaling. nvidia Image Scaling jest w kilku miejscach. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na pulpicie, mamy panel sterowania nVidia. Bądź też, jeżeli chcecie, możecie odpalić GeForce Experience. W GeForce Experience, jeżeli chcemy to ustawić, to mamy w ustawieniach po prostu Image Scaling z danej rozdzielczości i po prostu sobie to odpalamy z danym wyostrzeniem. Jednak ja pokażę wam, jak to zrobić z panelu sterowania nVidia. Dlaczego panel sterowania nVidia, byście się spytali? Ano z tego względu, że tutaj możecie ustawić bezpośrednio skalowanie do danej aplikacji, a w nvidia Experience musicie odpalać grę przez nvidia Experience, więc jest to dość niewygodne. Tutaj jako pierwsza opcja pokazuje wam się opcja skalowania obrazu. I jest to ta opcja właśnie N I S. Tą opcję oczywiście trzeba włączyć i teraz zdecydujcie się, jakie wyostrzenie po prostu potrzebujecie. Nie polecałbym wchodzić powyżej trzydziestu procent, to znaczy między zero a trzydzieści procent ma to sens. Powyżej większość gier będzie wyglądała źle. Większość gier. Niektóre gry są stworzone do tego, że będą po prostu dobrze wyglądały z ostrością. Tak więc tym możecie sobie po prostu manipulować. Im słabszą kartę graficzną macie, tym to wyostrzenie może być większe. Im lepszą kartę graficzną macie, tym to wyostrzenie może być mniejsze. Im wyostrzenie większe, tym możecie zejść niżej z rozdzielczością, aby mieć więcej F P S-ów i nie tracić przy tym na jakości. Im mniejsze macie wyostrzenie, tym mniej możecie operować tą rozdzielczością, bo bardziej będziecie odczuwać jakby to, tą mniejszą rozdzielczość. Jednak powyżej trzydziestu procent sami zobaczycie, o co chodzi, potestujcie sobie. Ja ustawię dwadzieścia procent i ustawiam też, żeby był wskaźnik nakładki, abym widział, czy N I S działa. Jeżeli włączycie nakładkę N I S, to w lewym górnym rogu będzie taki znaczek N I S na zielono, jeżeli N I S działa, a na niebiesko, jeżeli nie działa. Klikamy teraz sobie zastosuj. Teraz są takie dwa albo nawet trzy ale. Jeżeli wam ta funkcja się nie włącza, to jest kilka opcji. Pierwszą z nich i taką nie do końca oczywistą jest to, jeżeli wykorzystujecie kartę zintegrowaną w waszym systemie, to tej funkcji nie włączycie. Ja na przykład byłem zmuszony odpiąć mój tablet graficzny, ponieważ był wykrywany jako inne urządzenie, które nie było jakby podpięte pod nVidię. Przez co sterowniki wariowały. Druga sprawa, jak widzicie, tą opcję mam wyłączone. Z jakiego względu?
Ponieważ jeżeli podpinam się pod Elgato, jak i pod mój pulpit, nie jestem w stanie jej używać. Osoby, które streamują i mają kartę Elgato, raczej z tej funkcji N I S sobie nie pokorzystają. Dwa. Osoby, które mają zintegrowany układ graficzny, czyli najczęściej stare laptopy, które mają gdzieś tam niby tą kartę nVidia, a monitor ten, który jest laptopowy, on nie działa na nVidia, on działa na Integrę. Więc dopóki nie podepniecie zewnętrznego monitora w tych starych laptopach i nie wyłączycie tego głównego monitora, no to N I S znowu nie jest dla was. Trzecia sprawa, możecie mieć problem z włączeniem tej funkcji i z dział-, poprawnym działaniem tej funkcji, jeżeli macie bardzo szerokie monitory, czyli te ultra wide. Ja natomiast takiego monitora nie mam, więc też takiego problemu nie mam. I teraz co dalej? Dalej musicie nam najlepiej uruchomić ponownie komputer. No i po ponownym uruchomieniu komputera, gdy wejdziemy sobie w rozdzielczości, będziemy widzieć trochę więcej opcji. Między innymi tą opcję, którą najprawdopodobniej będziemy używać, żeby sprawdzić właśnie te F P S-y, bądź też inne opcje. Tutaj te rozdzielczości nie zmieniamy, chyba że gra uruchamia się tylko full screen borderless. Wtedy ok, wtedy tą rozdzielczość sobie ustawcie. No i odpalamy grę. I teraz wchodzimy do ustawień wideo, gdzie mamy rozdzielczość i tą rozdzielczość musimy zmniejszyć. Zmniejszamy sobie ją do rozdzielczości jakiejś tam powiedzmy mniej więcej okolice siedemdziesiąt procent, klikamy zastosuj. I teraz po zmianie rozdzielczości ten napis N I S w lewym górnym rogu powinien zmienić się na zielony. Jeżeli się tak stało, to znaczy, że N I S działa. Nie wiem czemu u mnie na karcie Elgato niestety to się nie pokazuje, na głównym monitorze widziałem, że tak się dzieje, więc nie wiem czy to działa, ale dowiemy się po F P S-ach i prawdopodobnie po samym wyglądzie gry. Więc uruchamiamy grę i sprawdźmy, ile będzie F P S-ów. Okej, widzę, że użycie karty graficznej jest cały czas na poziomie dziewięćdziesiąt procent, użycie C P U skoczyło do czterdziestu dwóch procent, pięćdziesięciu procent nawet, a było to użycie około trzydziestu procent, chociaż też widzę, że skacze, więc ciężko mi stwierdzić, czy to N I S w tym momencie u mnie działa, czy też nie. Zmienię sobie tą rozdzielczość na siedemset dwadzieścia p.
Oni mi za to zetną głowę.
To zginiesz w słusznej.
Powiem wam tyle, funkcja ta jest fajna, ale jest też bardzo problematyczna. Na przykład zobaczcie teraz, odpaliłem sobie ustawienia panelu sterowania nVidia i co się wydarzyło? Wyostrzenie wyłączone? A gdzie to skalowanie? A może w Nvidia Experience? Yy, gdzie jest Nvidia Experience? Może zrestartujemy kompa? Okej, zrestartowaliśmy kompa, więc sprawdźmy, czy jest Nvidia Experience i czy mamy tam nasze sławne skalowanie rozdzielczości. Nic takiego nie widzę. A może panel sterowania nVidia? Funkcja była i funkcja zniknęła. Powiem szczerze, że nie wiem, o co chodzi z tą funkcją, dlaczego ona raz jest, raz jej nie ma. Może to jest kwestia tego, że mam zbyt dobry komputer na tą funkcję. W sensie w mojej karcie graficznej jest już D L S S, no i większość gier nowych obsługuje to D L S S. Tak, niemniej jednak no dziwne, że ta funkcja była. Nagrywaliśmy już o tym film i funkcja zniknęła. Niemniej jednak jest to funkcja, którą starsze karty graficzne powinny wykorzystywać. Właśnie w sytuacji, kiedy karta graficzna ma duże zużycie, a C P U mniejsze. Ponieważ wtedy w pewien sposób wyrównujemy te wartości i zyskujemy dzięki temu znacznie więcej F P S-ów. Czy ma to sens na nowych kartach graficznych? Nie. Nie ma to sensu na kartach graficznych R T X trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt, trzydzieści dziewięćdziesiąt, dwadzieścia osiemdziesiąt czy też dwadzieścia siedemdziesiąt Super. Na słabszych kartach graficznych, takich jak dwadzieścia sześćdziesiąt czy też trzydzieści pięćdziesiąt, tam używamy raczej funkcji D L S S na performance. Jeżeli D L S S na performance dalej wam nie daje rady, a macie tą funkcję skalowania obrazu, to przetestujcie, czy czasem faktycznie nie macie z nią więcej F P S-ów. Inne karty natomiast, czyli z serii dziesięć, czy też z serii nawet starszych, tam no to może się bardzo przydać i faktycznie możecie mieć więcej F P S-ów. Jednak wszystko zależy od tego, jaki macie procesor. Jeżeli macie dobry procesor, a słabą kartę graficzną, wtedy to ma sens. W innym wypadku tego nie róbcie, bo po prostu zepsujecie sobie wygląd gry, a kosztem tego nie uzyskacie nic. Tak więc pierwsze, co musicie zrobić, przetestujcie, jak wyglądają wasze statystyki i wtedy dopiero zdecydujcie się na nvidia Image Scaling. Z mojej strony to było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy myślicie o tej funkcji i kto z was korzysta z tej funkcji, a jeżeli korzystacie, to pochwalcie się, jaka jest różnica bez Image Scaling i z Image Scalingiem, ponieważ jestem bardzo ciekaw. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i cześć!